Witam wszystkich serdecznie. Jestem teraz nad tak zwanym Morskim Okiem tutaj w mojej okolicy. Zobaczcie. Pokryty jest teraz lodem i śniegiem. Można po nim chodzić, ludzie jeżdżą sobie na łyżwach. Tu u góry jest Opera Leśna, słynna na całą Polskę, być może na cały świat. Odbywają się tam koncerty, eventy, wszystkie Sopot yy, Top Trendy, festiwal. Wiecie, te festiwale na przełomie sierpnia i września. To jest zbiornik retencyjny, taki sztuczny staw, obok straży pożarnej. Moje ulubione miejsce, w którym przychodzę porozmyślać, ponagrywać, odpocząć. Jakoś woda działa na mnie, wiecie, uspokajająco, kojąco. Być może dlatego, że jestem spod znaku astrologicznego wodnikiem, ale wiecie, to jest bardziej wierzenia, może trochę magia. Nie wchodźmy w to na razie. Może kiedyś indziej ten temat poruszymy sobie. Po pierwsze, chciałem wam bardzo podziękować, tak? I chylę się tutaj nisko, za to, że na tym moim małym, śmiesznym, wiecie, kanaliku, który kiedyś gdzieś tam założyłem i który prowadzę bardzo chaotycznie, bardzo nieregularnie, wrzucam tam różne jakieś moje pierdy, pierdoły dotyczące jakichś przemyśleń, fizyki, mm, pisania. Wszystko jest, wiecie, gdzieś tam zaczęte, niedokończone, na które wrzucam bardzo rzadko i na którym, wiecie, na te już filmiki wrzucone czasami samego siebie mnie żenują, bo mam na przykład coś takiego, że bardzo nie lubię słuchać swojego głosu po nagraniu. Tak jak teraz tutaj mówię do kamery, do was, tego nie słyszę, brzmi to normalnie, jednak przy na odtwarzaniu mam wrażenie, że mój głos brzmi bardzo frajersko, głupio, nie lubię jakoś, ale robię to, pokonuję, wiecie, walczę ze swoimi demonami, czyli kompleksami, które są pewnym rodzaju moim ograniczeniem. Jest to również pewnego rodzaju walka oraz trening pewności siebie, żeby mówić w otwarty sposób, słuchać. A jednak wam się to podoba, tak? Jednak wam się to spodobało, wiecie, też filmiki są kiepskiej jakości, nagrywane czasami telefonem, który nie łapie, więc to jest mój wielki szacunek dla was, że chcieliście tego wszystkiego słuchać. Więc bardzo dziękuję za dwadzieścia chyba dwóch subskrybentów, czy nawet dwudziestu czterech, którzy gdzieś tam się mm, załapali przez te wszystkie lata czasu trwania tego kanału. Więc bardzo dziękuję, jestem wdzięczny i moje uszanowanie dla was za to, że chcieliście słuchać coś, co jest kiepskiej jakości i w dobie, w której są poważni youtuberzy, którzy zarabiają na tym olbrzymie pieniądze, no powiedzmy, dobra, ale zarabiają na tym jakieś pieniądze. Przyszedł sobie taki gość jak ja, randomowy, który zaczyna coś nagrywać, wrzucać kiepskiej jakości, tak jak w początkach YouTube'a dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty rok. Jestem za to wdzięczny, jeszcze raz schylę wam czoła i Mm, cieszę się, że jednak powoli gdzieś tam ktoś się gromadzi. Nie obiecuję, że będę nagrywał jakoś, wiecie, często. Z różnych powodów dosyć skomplikowanych. Kiedyś może wam opowiem, ale póki co dzisiaj chciałem się skupić na czym innym. Dzisiaj pogadamy sobie o relacjach i o tym, w jakich schematach ludzie je tworzą. A mianowicie chciałem zadać wam takie pytanie, jak uważacie, czy czas trwania relacji jest kluczowym czynnikiem, zmienną odpowiadającą jej jakości? To znaczy, czy można jednoznacznie powiedzieć, że na przykład relacja trwająca rok będzie lepsza od relacji trwającej miesiąc albo tydzień? I wydawałoby się, że niby tak, że wiecie, że niby czas trwania relacji jest kluczowy, że na przykład o kimś, kogo znasz rok, możesz powiedzieć, że jest tobie bliższy niż kogoś, kogo znasz tydzień czy miesiąc. A jednak ja wam powiem, zaprzeczając trochę schematom, jak mam to w zwyczaju, uważam, że jednak żyjemy w kulturze pewnego rodzaju iluzji, pewnego rodzaju schematów, jakichś stereotypów, masek, pozorów, które ad populum zostały uznane za prawdziwe, a jednak takimi nie są. Mianowicie chciałbym wam troszeczkę nonkonformistycznie zarzucić pewien rodzaj, rodzaj rozmyślań, które mogą troszeczkę zburzyć ten świat pięknie zbudowany um, iluzji, tak? Taki domek na grząskim podłożu albo chwiejny domek z kart, że jednak czas nie odgrywa żadnej roli w budowaniu relacji. To znaczy, że nie jest tak, że ktoś, kogo znasz rok, dwa lata, trzy, może być ci na przykład bliższy niż ktoś, kogo znasz miesiąc, tydzień. A chodzi mi poprzez to, że sami pewnie wiecie to z doświadczenia. Pomyślcie, dobra? Pomyślcie, zadajcie sobie takie pytanie, napiszcie mi w komentarzu na dole, co o tym sądzicie. Z chęcią posłucham, z chęcią wejdę w dyskusję kulturalną. Mogą, możecie się nie zgadzać z moim zdaniem. Byle była, wiecie, kulturalna. A mianowicie, że czas nie ma żadnej roli, bo kogoś możesz znać rok, ale czy, pytanie moje, czy poruszyłeś z tą osobą na przykład ważne kwestie, czy rozmawiałeś z nią o jakichś kwestiach, które dotyczą bardzo istotnych czynników, czy mogłeś z kimś rozmawiać na ważne dla ciebie tematy, które pozwoliły poznać się tobie z tą osobą tak dogłębnie, tak naprawdę? Czy nigdy nie poruszyliście jakichś tematów ważnych, a cała relacja się ograniczała do jakichś takich przyjemnych tematów, prostych, łatwych, lekkich? Ja na przykład mam bardzo wiele znajomych osób bardzo wartościowych. Nie mówię, że nie, żeby nie było, wiecie, to nie chodzi o to. Nie wartościujemy osób pod względem tego, jak je tam znamy, tylko Mam parę znajomych, z którymi nie czuję, że mógłbym poruszyć istotne tematy, istotne kwestie, czy to w sposób, wiecie, luźny, czy poważny, ale nie czuję, bo te osoby mają pewien rodzaj jakiegoś takiego pancerza, zbroi, że się zamykają w sobie i nie chcą się otworzyć przede mną. Więc dlaczego ja miałbym się otwierać wtedy przed takimi osobami? Chociaż znam je bardzo długo, tak? W porównaniu i, mógł, i teoretycznie takie osoby, które by już są dla mnie bliskie, powinny ze mną poruszyć takie tematy, a nigdy nie poruszyły. Wiecie? Bo po prostu chodzi o to, że z niektórymi osobami nie czuję się tego flow, nie czuję się tego rezonansu. To jest troszeczkę do tych słynnych, wiecie, wibracji. Może magia, paranauka, chociaż zawsze, jeżeli, jeżeli chodzi o mnie, próbowałem to holistycznie łączyć z teorią strun. To jest, wiecie, zawiły temat, może na inny raz, ale gdzieś ewentualnie jakieś połączenie zawsze znajdywałem. Jak to ja, jak holistycznie, ponad schematami myślący i próbujący łączyć to, co nas otacza na świecie. Więc są osoby, z którymi nie jesteś w stanie poruszyć takich kwestii, takich tematów ważnych. A są osoby, które znałem ledwie parę dni, miesiąc, ale przez ten miesiąc poruszyliśmy takie tematy, że te osoby stały mi się bliższe niż te, które znam całe życie, pół życia, wiele lat, z którymi nigdy nie byłem w stanie poruszyć tematów, taki, takich, z którymi poruszyłem po prostu tak, luźno, wiecie, w luźnej rozmowie, w luźnej gadce, mm, luźnej gadce, przy, już w ciągu paru tam dni znajomości. Więc wiecie, o to chodzi. Chodzi o jakość, o uczucie, o emocje, jakie wzbudzają w nasz, nasz, nasze, na, w nas dane relacje i to, jak bardzo my możemy czuć się prawdziwi, jak bardzo druga osoba jest prawdziwa wobec nas. Bo wiele osób, znam to z doświadczenia, z autopsji, z doświadczenia, z obserwacji, nie chce tak naprawdę się ujawnić w pełni, tak? Wiele ludzi kocha zakładać maski, kocha gry pozorów, kocha udawanie, że jest idealnym. Nigdy nie powie wam o jakichś swoich czy kompleksach, czy tego, co się boi. Żyjemy niestety w takiej kulturze, mam wrażenie, kulturze bardziej iluzji, bardziej pozorów i bardziej udawania. Tego nas uczą, to nam wbijają w głowę, to ciągle nam każą powtarzać, utrzymywać się w tym, tym schemacie. Ma to skutki różne uboczne, wiecie, bardzo płytkie relacje, które się kończą, relacje na siłę, związki z desperacji wtedy, związki z konieczności, związki oparte tylko na jakiejś tam przyjaźni czy przywiązaniu.
No raczej chyba wiecie, nie do tego dążymy, tak? I nie to powin-, nie to stanowi to, do czego jakby powinniśmy dążyć, tak? Jak wiem, to jak już na pewnym poziomie, jeżeli osiągacie świadomość, nie, medytujecie, rozwijacie się, to dostrzegacie pustkę wielu takich rzeczy, wielu takich przekonań, wielu takich schematów. Mm. Dostrzegacie to, jak bardzo jest to iluzoryczne, jak bardzo jest to fałszywe, jak bardzo jest to przypominające w analogii domek z kart, domek na grząskim podłożu, który się zapada, który byle co go potrafi zniszczyć. Więc relacje według mnie nie opierają się na czasie trwania, tylko na głębszej jakości. Na tym, jak bardzo jest ta relacja prawdziwa, jakie tematy możecie poruszyć. No bo pomyślcie, czy z osobami, które znacie kilka lat, tak, które możecie nazwać w jakiś tam sposób dla siebie bliskimi, czy poruszyliście z nimi tematy o tym, co się boicie, co oczekujecie w życiu, czego szukacie i czy one poruszyły z wami? Czy zawsze było to tak, że ty liczyłeś na to, aż ta osoba poruszy taki temat, a ta osoba liczyła na to, aż ty poruszysz taki temat. I tak to się ciągnęło przez rok, dwa, trzy. Znajomość niby się rozwija, fajnie, spotykacie się, chodzicie na piwo, chodzicie na kawę. Mm, niby wszystko jest okej, niby znacie tą osobę, ale tych tematów nie poruszyliście nigdy, bo się na przykład baliście usłyszeć różne rzeczy, albo nie przyszło wam to do głowy, a tej osobie również. Więc to jest taka ciekawa kwestia do rozważań, do mm, pisania w komentarzu. Wiecie, można by tutaj bardzo dużo mówić, ale chodzi o to, że ludzie za bardzo zatracili się w tym czasie, tak? I oni uważają, że czas jest kluczowy, że relacja oparta na tym, im dłużej kogoś znasz, a nie jak kogoś znasz, jest sensem. A tu chodzi o to właśnie nie ile kogoś znasz, tylko jak dobrze kogoś znasz i jak bardzo możesz nazwać tę osobę bliską. Jakby, wiecie, nawet mi czasami jest ciężko wyrwać się z, powiedzmy, znaczy ja rozumiem, że jest to schemat, ja się z niego wyrwałem, ale teraz jak do was mówię, też czuję pewien rodzaj dyskomfortu, bo wiem, że popularnym sposobem myślenia jest to, ile jakaś relacja trwa. A teraz ja występuję w roli wroga, czy jakiegoś anarchisty, który odwraca to wszystko do góry nogami o sto osiemdziesiąt stopni. Ale nie robię tego dlatego, żeby robić, żeby po prostu, wiecie, a jestem anarchistą, nonkonformistą i tak mi się podoba. Robię to, bo widzę po prostu bezsensowność tego typu przekonań, tego typu schematów myślenia, tego typu rzeczy, w których jesteśmy uwięzieni. Jakby nie robię tego dlatego, żeby to zniszczyć, tylko robię to po to, żeby to zniszczyć, bo widzę tego bezsensowność, widzę tego pustkę, widzę tego iluzję, widzę tego, jak to bardzo jest zbudowane, <laughs> wiecie, na jakichś bzdurnych rzeczach. Jakby o, o to chodzi, wiecie? Dlatego szukajcie, patrzcie na jakość relacji, nie na czas jej trwania. No bo można kogoś znać bardzo krótko, ale mówię, wiecie, to jakie tematy poruszycie, pokaz- na przykład daje większą bliskość niż osobom, które znacie dobre kilka lat, a nigdy tematów ważnych nie poruszyliście. To jest jakby jedna rzecz. No i też jakby związki, jeżeli chcemy tworzyć, to również wydaje mi się, że na tym powinny być oparte, czyli wiecie, na zrozumieniu i na bliskości. I na przykład nie trafia do mnie przekonanie, że a, do kogoś się przywiążesz, przekonasz z czasem i że trzeba związki zaczynać od jakichś głupkowatych rozmów i dopiero później przechodzić. Wydaje mi się, że poznawanie drugiej osoby i później stwierdzenie, że chcesz z nią być, powinno być już od samego początku. Czyli od samego początku rozmawiacie nawet luźno, to nie musi być coś poważnego. Nawet wiecie, w luźnej rozmowie często wychodzi to z luźnej rozmowy, z jakiegoś żartu, zagadnięcia. Ale po kolei już od samego początku rozmawiacie w taki sposób, żeby naprawdę się poznać, a nie robicie tak, że najpierw o głupotach, bo się nie znacie, bo się boicie, tylko i dopiero później ewentualnie powiecie, bo często się to kończy tak, że ktoś potem z kimś jest, a nawet nie poruszył tematów istotnych, czy nie poruszył tematów, co ktoś oczekuje, czego ktoś się boi, czy ktoś jest gotowy na jakiś związek, czy ktoś chce mieć dzieci, co ktoś sądzi o jakichś kontrowersyjnych tematach, nawet wiecie, już o aborcji, czy coś takiego, czy światopogląd religijny, czy małżeństwo. Wiecie, istotne rzeczy. I dopiero później to wychodzi i co, i chcecie budować relację z kimś, kogo nie znacie i dopiero potem, <laughs> potem jak poznacie go niby lepiej, tak, to się nagle okazuje, że to związaliście się z człowiekiem zupełnie sobie nieznanym, zupełnie niebliskim i on jest zupełnie inny niż wy sobie go wyobrażaliście. To wiecie, to jest to słynne podążanie za iluzją, podążanie za zauroczeniem, nie poznawaniem kogoś takim, jakim jest, z pełny, pełnym bagażem swoich wad i zalet, tylko iluzją. Tylko, mm, skupianie się na jakiejś iluzji, że a, ktoś mi się podoba, ktoś, z kimś się zauroczyłem, fajnie, i dopiero później wszystko wychodzi. Wiecie, więc to, to jest pewien błąd, pewien schemat, w którym ludzie podążają. I wiem, że ludzie w tym tkwią, będą tkwić. Będzie bardzo mało ludzi takich jak ja, którzy są świadomi. Wiecie, ja staram się ludzi tego uczyć. Być może tym filmikiem coś też dam, tak? Jakieś przemyślenia. Tym, którzy obejrzą. Część pewnie nie obejrzy, część się ze mną nie zgodzi. Macie do tego jak najbardziej prawo, ale sądzę, że warto o tym mówić. Wiecie, o takich kwestiach. Nie o pierdołach, bo o pierdołach można sobie zawsze mówić. O, o pierdołach, o głupkowatych rzeczach Można zawsze. A poza tym znajdziecie multum pierdół, natomiast poważniejszych rzeczy znajdziecie znacznie mniej. To chyba póki co tyle. Jeszcze możemy do tego kiedyś wrócić. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja się z wami żegnam. Życzę miłej soboty, miłego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli Święta Trzech Króli. Do zobaczenia, na razie, do następnego filmiku. Bye!